Kasa fiskalna Posnet Mobile Online. Pokażę dzisiaj, jak przyjąć i rozliczyć zaliczkę na takiej kasie. Na Posnet Mobile odbywa się sprzedaż zaliczki, czyli sprzedajemy, przyjmując zaliczkę, sprzedajemy tak, jakbyśmy sprzedawali zwykły towar. W mojej kasie pod numerem kodu cztery kryje się zaliczka. Ja przyjmę zaliczkę w kwocie pięćset złotych. Proszę zobaczyć, wydrukował mi się paragon. Zaliczka została przyjęta, kwota pięćset złotych. Aby rozliczyć zaliczki na takim, na takiej kasie, musimy poprosić naszego instalatora, być może on już to wykonał dla Państwa, by zaprogramować jeden z klawiszy skrótu, by była tam funkcja rozliczanie zaliczki. Jak Państwo widzą, w moim przypadku pod funkcją numer trzy jest rozliczanie zaliczek. Piszę teraz moją zaliczkę, zatwierdzę. Proszę zobaczyć, kasa przyjęła informację, że zaliczki było pięćset złotych. Przystępujemy teraz do wystawienia już właściwego paragonu. Przykładowo niech to będzie dwa tysiące pięćset złotych, jest to moja cena. Pierwszy kod P L U. Proszę zobaczyć, kasa od razu zminusowała naszą zaliczkę. Gdzie cena była dwa tysiące pięćset, mamy już teraz tylko dwa tysiące. Nie pozostaje nam nic innego, jak tylko podsumować nasz paragon. Proszę zobaczyć, na naszym paragonie, paragonie jest już pozycja numer jeden, było to mycie samochodu oraz rozliczenie zaliczki. Paragon został poprawnie wydrukowany.